Zadanie 24. Punkty A o współrzędnych -4, 4 i B o współrzędnych 4, 0 są sąsiednimi wierzchołkami kwadratu ABCD. Przekątna tego kwadratu ma długość. No pod względem kwadratu to my tutaj nie za wiele wiemy. Mamy tylko dwa wierzchołki, sąsiednie wierzchołki. Ja Wam to narysuję w układzie współrzędnych, żeby Wam coś uświadomić. Spójrzcie, mamy tak, oś y, oś x-ową. Zaznaczymy sobie teraz te punkty, które mamy podane w zadaniu, czyli -4, 4 to będzie punkt -4 na x, 4 na y, to będziemy mieli punkt A. I drugi punkt, punkt B, to jest 4 na x i 0 na y, czyli tutaj. To jest punkt B. No i teraz tak, to jest bok naszego kwadratu. Bo skoro A i B są sąsiednimi wierzchołkami, to znaczy, że pomiędzy tymi wierzchołkami mamy jakiś bok naszego kwadratu. I teraz jak my mamy policzyć przekątną, no zastanawiamy się, co nam trzeba do policzenia przekątnej kwadratu. Wzorek już napisałem tutaj. Przekątna to jest a pierwiastek z 2, czyli gdybyśmy mieli policzony bok naszego kwadratu, to mnożymy to razy pierwiastek z 2 i mamy przekątną, jest po zadaniu. Natomiast jak się dowiedzieć, jaką długość ma bok? No skoro my już wiemy, że bok to jest odcinek AB, to też dopisałem wzorek z karty wzorów wprost, pierwszy wzór z geometrii analitycznej, na długość odcinka. Pokażę Wam teraz za chwilę jeszcze, z czego ten wzór wynika, żebyście tak nie musieli na pamięć, na ślepo w niego patrzeć, tylko żebyście go rozumieli, bo wtedy <laughs> łatwiej się jest nie pomylić przy przepisywaniu tych wszystkich indeksów i symboli i znaczków. Więc jak mamy policzyć długość tego odcinka AB, to my de facto chcemy zrobić, patrzcie, xb minus xa, czyli u mnie to byłoby pod pierwiastkiem dużym, u mnie to byłoby xb to jest czwórka, czyli współrzędna xowa o tutaj punktu B, minus współrzędna xowa punktu A, czyli minus czwórka. 4 minus minus 4 i to wszystko jest do kwadratu. Czyli co to jest xb minus xa? To jest ta współrzędna xowa minus ta współrzędna xowa, czyli de facto różnica na x pomiędzy moimi punktami. I jeśli to wiem, to nie muszę tu pisać takich zawijasów, tylko wystarczy, że ja napiszę tutaj Wam alternatywne rozwiązanie. Wystarczy, że ja sobie nawet na wykresie policzę te kratki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to to jest 8 do kwadratu. Zaraz zobaczymy, czy nam to samo wyjdzie z tych obliczeń u góry. I teraz drugi ten człon, jak się możecie już pewnie domyślić, to będzie różnica na y pomiędzy moimi punktami. Czyli oto tutaj. Tu jest różnica na y. Byliśmy w punkcie A na czwórce na y, a teraz jesteśmy w punkcie B na zerze. Do parteru zlecieliśmy, czyli różnica jest 4. No to biorę plus 4 do kwadratu i to jest cały wzór na długość odcinka. Teraz jak ja sobie to wyliczę, mam pierwiastek z 8 do kwadratu to jest 64, plus 4 do kwadratu to jest 16, czyli mam 64 plus 16 pod pierwiastkiem, to łącznie mi 80 daje. Więc mam pierwiastek z 80. Zostawię to na razie w takiej formie.
Sprawdzę tylko, czy jest wszystko w porządku, zgodnie z tym wzorem, który jest w karcie wzorów. 4 minus minus 4 do kwadratu. I teraz jeszcze dodajemy do tego yb, czyli tutaj mamy współrzędną y punktu B, to jest 0, odjąć ya, czyli czwórka i do kwadratu. Przedłużam pierwiastek, równa się. Dostajemy tak, pod pierwiastkiem 4 minus minus, czyli de facto plus. 4 plus 4 to będzie 8, czyli mamy 8 do kwadratu. Dodać 0 odjąć 4, no to będzie minus 4 do kwadratu. 8 do kwadratu 64, minus 4 do kwadratu, no to wynik oczywiście na plusie, bo ujemna liczba podniesiona do potęgi drugiej też nam daje dodatnią. No i dalej już nawet nie liczę, no bo patrzcie, no wychodzi dokładnie to samo. Stąd się bierze ten wzór. Gdybyście jeszcze bardziej nie wierzyli, policzcie sobie Pitagorasa tutaj. Zróbcie sobie trójkąt prostokątny. Widać teraz, że jest trójkąt prostokątny. I długość tego odcinka AB to jest przeciwprostokątna. Czyli a kwadrat plus b kwadrat. I to jest właśnie to, co znajduje się w tym wzorze. Tylko my później mamy, że a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, czyli ten odcinek AB do kwadratu. A jak my nie chcemy go mieć do kwadratu, tylko zwykłe, to musimy sobie spierwiastkować później obustronnie. I my to mamy od razu we wzorze. Czyli to jest ten pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Tak czy inaczej, sposobów na zrozumienie tego jest mnóstwo. Ja Wam polecam o ten, który zrobiłem w tym miejscu. Różnica na x, różnica na y, jedno i drugie do kwadratu, koniec, pozamiatane. I teraz jeszcze mamy sobie tylko pokazać, ile wynosi przekątna tego kwadratu, czyli moje d przekątna jest równa a pierwiastek z 2. Więc moje a, czyli bok kwadratu, to jest pierwiastek z 80 razy pierwiastek z 2, to będzie pierwiastek ze 160. I teraz odpowiedzi takiej nie mam, więc muszę sobie to rozbić, wyciągnąć coś przed znak pierwiastka. Jak to się robiło? Rozbijam sobie na mnożenie dwóch liczb, z których przynajmniej z jednej będę mógł ten pierwiastek wyciągnąć. Ja tu widzę szesnastkę. 16 razy 10. Bo 16 razy 10 to jest 160. Wszystko się zgadza. A pierwiastek z 16 jest równy 4, więc tą czwórkę sobie wyciągam przed pierwiastek i pod pierwiastkiem zostaje mi samotne 10. I to jest moja odpowiedź, kochani. Więc przekątna tego kwadratu jest równa 4 pierwiastki z 10. Zaznaczam odpowiedź A.
Jeśli podobał Wam się ten film i sposób, w jaki tłumaczę zadania maturalne, kliknijcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żebym mógł dotrzeć do większej ilości maturzystów i również im pomóc. Zajrzyjcie też koniecznie do tej playlisty, gdzie znajdziecie więcej zadań z tego działu. Powodzenia!